Jak myślisz, szkoła uczy cię myśleć czy słuchać? Wchodzisz do szkoły z ciekawością, marzeniami, z głową pełną pytań, a wychodzisz z samooceną, kredytem i strachem przed błędem, bo system nauczył cię, że lepiej nie ryzykować, niż się pomylić. czterdzieści pięć minut, dzwonek, przerwa, siedź, wstań, odpowiedz. Brzmi znajomo? Bo to nie była szkoła kreatywności. To była fabryka posłusznych pracowników. Model, który znasz, powstał ponad sto pięćdziesiąt lat temu w pruskim systemie szkolnym. Nie po to, żebyś był wolny, po to, żebyś był punktualny, przewidywalny i posłuszny. Nie uczą cię o finansach, inflacji, podatkach, systemie monetarnym, ale uczą, jak recytować daty i nie podważać programu. To nie przypadek, to program. Dlatego ludzie w dorosłym życiu boją się błędów. Nie dlatego, że nie wiedzą, jak działa świat, tylko dlatego, że całe życie słyszeli: usiądź, nie wychylaj się, zrób to jak wszyscy. A przedsiębiorca to ktoś, kto zrozumiał, że prawdziwe lekcje zaczynają się po szkole. Nie w klasie, w życiu. Jeśli czujesz, że ten system cię nie przygotował, tylko zahamował, obserwuj ten profil, pokażę ci, jak grać według własnych zasad.